Temat hejtu poruszyliście tutaj oboje, że ty dostawałaś bardzo brzydkie, brzydkie wiadomości. I zacząłem się zastanawiać, gdzie ten hejt jest bardziej okrutny, bo myślę, że my jesteśmy Polacy na wyżynach po prostu dokuczania sobie nawzajem. I zastanawiam się, czy jest różnica w czeskich komentarzach, które dostajesz, i w tych polskich. Czy zwracają zupełnie na inne rzeczy uwagę.
Ja taka mała prywatna dygresja, uważam, to jest moje przemyślenie, że tylko niekochani potrafią hejtować. Jak spojrzysz sobie na poziom polskiej rodziny, ilość rozwodów, przemoc w rodzinie,
Tak.
Mhm.
to trochę się to tłumaczy, że tak naprawdę osoby publiczne są tylko tarczą, dziesiątką w tarczy strzelniczej.
Frustracji.
Tak, tak, tak.
Żeby się wyżyć?
I to totalnie. Ja od momentu, wiesz co, ale od momentu, kiedy tak zrozumiałam, że te komentarze nie świadczą o mnie, ale o tym, kto ich pisze i totalnie nie dopuszczam tego do siebie.
Mhm.
A jeżeli coś takiego jest, że mną tak drgnie, czytając ten komentarz, to wiem, że to jest mój problem, który nie mam w sobie, wiesz, w sobie załatwiony i że to jest coś okej, to mnie tak powiem triggeruje, to mnie gdzieś tam, wiesz, dochodzi do jakiegoś tarcia, to jest coś, co pewnie nie mam w sobie poukładane jakby i wtedy mnie to dotyka, więc dlatego jak jestem z sobą okej, staram się o siebie dbać, to nawet komentarz mnie po prostu nie ruszy, bo wiem, że albo nie jest prawdą, albo jest pisany, jak Kuba mówi, z pozycji człowieka po prostu,
No. Okej. To cię nie rusza nic.
Samotnego.
którego mi czasami bardziej żal, niż że byłabym na niego wkurzona.
Tak.
Ale tylko się zastanawiam, słuchajcie, który naród jest bardziej agresywny. I czy w twoim przypadku, jeszcze chciałem poszerzyć to pytanie o to, kto jest bardziej agresywny, czy dziewczyny, czy chłopaki, bo to mnie bardzo ciekawi. W sprawianiu nieprzyjemności znanej osobie na przykład.
Okej. Myślę, że trudno mi bardzo porównywać cały czas, ale myślę, że Polska jest naprawdę jakby może być hejtującym bardzo
Uważaj, uważaj.
Liderem w Europie.
mocno, <laughs> mocno gdzieś tam potrafią ludzie się tak bardziej łączyć w tym hejcie, że to tak się może nasila przez to, że jest Polaków 4 razy więcej niż Czechów. <laughs> Nie wiem, czy to jest dlatego, ale po prostu ta siła, jakby ta energia tego hejtu jest mocniejsza.
Nie przejmuj się, mamy niż demograficzny, wkrótce was dogonimy.
A ty napisałeś kiedyś komuś anonimowo jakieś takie dokuczające zdanie, dokuczliwe, czy nie?
Nie.
Bo ja nie znam takiej osoby, która kiedykolwiek komuś skomentowała coś negatywnie.
W życiu.
Myślę, że znasz, tylko ona się nigdy nie przyzna.
Ty znasz? A ty napisałeś?
Tak.
Komu?
Ale anonimowo?
Tak.
Bo ty publicznie to robisz.
<laughs> Ale co napisałeś?
Ja robię publicznie, ktoś, kto śledzi moje media, wie, że ja nie mam problemu.
No.
Ostatnio z Januszem Kowalskim prowadziłem cudowną, z tym Januszem Kowalskim polemikę.
Cisza!
Wojewódzki. Kędzierski.